Tak, ale smutne jest to, że na trybunach jest cicho.
No jest.
Ten początek piłkarze Lecha dali jak gdyby pretekst do tego, żeby kibice jak gdyby poszli za tą dobrą grą, za tym pressingiem, tym dopingiem. Natomiast tutaj jest cisza, widzieliśmy jakieś dzieci, które są zorganizowane, próbują tutaj dopingować Lecha Poznań. E, ostatnio też myślę, że kibice nie stanęli na wysokości zadania meczu z Wisłą Kraków. Ostatnie e, piętnaście minut czy dwadzieścia minut dopingowali. To jest za mało. Tutaj znowu jakiś konflikt. Myślę, że to jest niepotrzebne, bo to szkodzi drużynie.
Tak, no trudno uznać, że w tej sytuacji wszyscy grają w jednej drużynie, bo, bo, bo to się, e, to się wydaje naturalne. Mówimy, że tak powinno być. E, piłkarze, kibice często rzucają właśnie tego rodzaju hasła, a okazuje się, że w życiu, w rzeczywistości e, to nie wszystko jest e, tak piękne, tak idealne.